Z nauką noszenia jest trochę jak z nauką jazdy samochodem. Posłuchajcie dalej. Cześć, z tej strony Monika Osińska-Żabka, jestem doradcą noszenia dzieci w chustach i nosidełkach i dzisiaj chciałabym Wam parę słów powiedzieć o nauce noszenia. Jak to z tą nauką noszenia jest, jak to jest z tymi konsultacjami właśnie dotyczącymi wiązania dziecka w chustkę. Fajne zdanie ostatnio usłyszałam, że z nauką noszenia to jest trochę jak pójść na zajęcia aerobiku i naraz musieć tańczyć układ. Albo to jest tak jak pójść i uczyć się jeździć samochodem. Trzeba bardzo mocno kojarzyć parę rzeczy. Trzeba kojarzyć zarówno swoje ruchy, trzeba kojarzyć ruchy dziecka, trzeba zapamiętywać pewne sekwencje zdarzeń. No bardzo mocno mi się to skojarzyło właśnie z nauką jazdy samochodem, bo tak, tu trzeba kręcić kierownicą, tu trzeba zmieniać biegi, coś robić nogami i jeszcze kontrolować to, co się wokół dzieje, nie? No i tu mamy to samo. Musimy pewne sekwencje ruchów wykonywać, pewnych sekwencji ruchów musimy się nauczyć po to, żeby móc skupić swoją uwagę na dziecku, móc skupić uwagę na tym, co się dzieje z dzieckiem, bo to jest ta część najbardziej nieprzewidywalna, bo dziecko może zrobić różne ruchy i musimy przede wszystkim kontrolować to, co się dzieje z dzieckiem, natomiast ruchy związane z motaniem musimy wykonywać w pewnym sensie w automacie. Dlatego ja bardzo często w tej chwili, zwłaszcza kiedy pracuję z rodzicami w wersji online, to mówię rodzicom, żeby przed konsultacją, tą właściwą ze mną, naoglądali się tego mojego, konkretnie mojego filmu, bo tam pewne sekwencje ruchów są stałe i można zakodować te sekwencje ruchów i gdzieś już później pewne rzeczy wykonywać w automacie. Nie skupiać się na tym, czy ręka jest ułożona tak czy tak, tylko skupić swoją uwagę na dziecku. I powiem Wam szczerze, że to super owocuje. Dlaczego? Dlatego, że rodzic, kiedy spotykamy się na konsultacji, już ma pewne wypracowane układy. Ja nie muszę się skupiać na rzeczach prostych, skupiamy się na tym, co jest w danym momencie najważniejsze, czyli właśnie na dziecku. I powiem, że bardzo mocno dziecko to czuje. Czuje, że że to jemu poświęcona jest uwaga i że to jego osoba jest dla nas w tym momencie ważna, nie tak ważna jak to, czy chustę trzymamy z góry, z dołu, czy prawą, czy lewą ręką. Bo tych sekwencji można się nauczyć, natomiast pracy z dzieckiem można się nauczyć samemu, natomiast pracę z dzieckiem warto zrobić właśnie z doradcą noszenia i warto skupić się właśnie na tym, jak to dziecko jest ułożone, jak my układamy ręce na dziecku, jak prowadzimy chustę, jak ją dociągamy, jak ta chusta pracuje na nas i właśnie na malutkim ciałku dziecka. Więc pamiętajcie o tym. Tak jak właśnie ucząc się jazdy samochodem, czy ucząc się układów na fitnessie z wyprzedzeniem po to, żeby wtedy, kiedy już idziecie ćwiczyć, czy wsiadacie do samochodu, to już pewne sekwencje ruchów są Wam znane. Dlatego zerknijcie. Poniżej podlinkuję Wam moje najważniejsze instrukcje związane z noszeniem malucha z przodu, czyli ulubioną moją instrukcję kangurka i ulubioną moją instrukcję kieszonki, po to, żebyście przed konsultacją opatrzyli się z tym wiązaniem. Żebyście nawet bez dziecka, nawet bez lali przećwiczyli pewne ruchy, po to właśnie, żebyście łatwiej później przebrnęli przez konsultację, żeby ta konsultacja mogła skupić się na tych rzeczach najważniejszych. To jest z korzyścią dla Was i z korzyścią przede wszystkim dla dziecka. Także zerknijcie na to, popatrzcie. Jeżeli macie jakieś pytania, jestem do Waszej dyspozycji. Zostawcie mi też swoje uwagi w komentarzu, jeżeli uważacie, że wolicie jednak od początku uczyć się z doradcą. Bardzo jestem ciekawa, co Wy na to. Z mojej strony to tyle. Do zobaczenia.